Gdy tylko wsiadł na łódź, zapomniał, w jakim płynie celu. Fraszka. Dla rencisty emeryta dzień wspaniały przyszedł, jeśli mu pozostał święconki koszyczek. Aforyzmy. Obiecywał jej na piśmie, że zabierze ją do Łodzi, że zostanie i nie pryśnie i szampana dla niej schłodzi. Odszedł, został bosy nagi, wykończyły go alpagi. Dzieciństwo. Jakie dzieciństwo to moje było? Po starym domu ciągle błądziło. Takie dzieciństwo zapamiętałem. Babci i dziadka, ja ich nie znałem. Cztery siostrzyczki i wszystkie ciocie, dwóch starszych braci i wujków krocie. I smutna mama, i urwis brat, no i ja jeszcze, to był mój świat. Na rybach. Siedzę z wędką w ręku, o teściowej myślę. Czy wspaniałej flądry nie wykąpać w Wiśle? Insekty. Wyczytałem o nich wszystko, nieszczęśliwe pchły, że upadły bardzo nisko i zeszły na psy.
Teraz mamy super czasy. Wyjeżdżamy więc na wczasy, by pochwalić się urodą, poznać swe ego i poznać kogoś miłego. Spakowałam więc walizkę, fatałaszki, piękne stroje i ruszyłam na podboje. Już na peronie pan z laseczką zapytał: dokąd jedziesz, dzieweczko? Spojrzałam w jego źrenice, zalotnie odrzekłam: jadę odwiedzić Krynicę. Cóż za zbieg okoliczności, ja też jadę w tamte strony gościć. Jak na dżentelmena przystało, pan z laseczką pomógł mi wtoczyć do wagonu moją walizeczkę niemałą. Zdrowo się przy niej nasapał, bo moja walizeczka była niczym szafa. Grzecznie panu podziękowałam i do przedziału się udałam. A w przedziale wielkie rozczarowanie, bo w przedziale siedziały same panie, pięknie wystrojone, walizek też miały stonę. Pociąg pędził, czas się dłużył, panie wciąż się przechwalały, jakież to powodzenie one kiedyś miały. A ileż one jeszcze mogą, chwaliły się całą drogą.
Gdy już podróż miałam z głowy, wyruszyłam więc na łowy. Ale nici z polowania, widać kiepska ze mnie była łania, bo Krynica, kurort wielki, na deptaku rewia mody, tam się czuje każdy młody. A ja, choć Krynicę znam nie od dziś, to czułam się jak szara mysz. Pomyślałam, muszę przejść metamorfozę. Inne ciuchy na się włożę.
Wciąż z uwagą słucham, co tam radzą w Sejmie. Czy mi nowe prawo czegoś nie odejmie? Żeby było słusznie, żeby było kwita, może by do rządu wybrać emeryta. Zmiany będą lepsze, będzie fajnie, miło i nikt nie powie, że lepiej już było. Fraszka. Gdyby powstał Piast Kołodziej, to by pewnie nie uwierzył, jaką brykę ma emeryt, jaką furą jeździ złodziej. Bez tytułu. Jak dotrzeć do świtu? Dziś pytałem pana. Gościu odpowiedział, poczekaj do rana. Kończąc, życzę wszystkim emerytom, rencistom, inwalidom prawdziwej, szczerej miłości, bo miłość jest jak promień słońca, co się kryje wśród błękitu. Czasem rzuci skrem gorąca, czasem zimny blask granitu. Miłość fala to szalona, co wśród skały się rzeką toczy, a gdy spojrzysz zamyślona, bryźnie zimną pianą w oczy. Miłość cudna, życia bajka, co drży szczęściem krótką chwilę, pozostawia snów mozaikę i łez gorzkich tyle. Różę ci jesienną daję, jasny promyk słońca i niech z wami pozostanie do samego końca. Dziękuję, proszę państwa. Ania Caban. Dziękujemy.
Bo się nikogo nie spodziewało. La, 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 i la, la, la. Zajechał ci ją Jasianiek młody, la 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 i la la la. Oddaj dziewczyno swoje jagody, la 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 i la la la. Oddaj dziewczyno swoje jagody, la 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 i la la la. Wspólnika świsnął, za rączkę ścisnął, la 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 i la la la. Przystań dziewczyno za moją myśl, la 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 i la la la. Przystań dziewczyno za moją Tra la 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 i la la la.
Tak. I teraz proszę koleżanki, tutaj wręczymy takie kwiatki wszystkim z Państwa i drobne upominki. A wy możecie bić brawo.
To mój rodzinny dom, w sercu go mam. Długie wieczory nie byłem nigdy sam. Każdy opuszcza dom, przychodzi taki czas, lecz bez niego nie byłoby nas. To mój rodzinny dom, w sercu go mam. Długie wieczory nie byłem nigdy sam. Każdy opuszcza dom, przychodzi taki czas, lecz bez niego nie byłoby nas. Domu się nie zapomina, to musisz wiedzieć, w nim mieszkasz tylko raz. Na stole nieskończony list, nadzieja gdzieś za szafą śpi. W wazonie więdną kwiaty, brak cukru do herbaty, a zresztą czajnik spalił się. Czarny fortepian pokrył kurz, bo ci brakuje kilku nut, by zagrać to, co było, co w słowach się rozmyło, choć miało istnieć tyle lat. A słońce sobie lśni, jak gdyby nigdy nic.
Niech wierzy w szare dni, gorzkie łzy, głupie sny i w miłości, których brak. A słońca złoty krąg, jak wyciągnięta dłoń, jak roześmiana twarz wzywa nas jeszcze raz do nadziei ponad świat. Kochaj mnie, bez miłości świat nic nie da. Kochaj mnie, każda krwi kropelka we mnie ciebie chce. Weź swą miłość i wzajemnie kochaj mnie. Jak przyjemnie szumią we mnie krew i walczyk ten. Chyba to wszystko nieprawda, piękny sen. Chciałbym skakać, chciałbym płakać, upić bym się chciał. Sylwia jest moją, słyszycie, co za szał. W rytm walczy. Szum fal bijący o nasz brzeg, księżyca blask otulał nas. Cichutko nucąc słowa te. Akropolis odje, odjelo mur. Nie wrócą nigdy tamte dni, nasz dawny świat. Zostało tylko w sercu Akropolis adieu. Proszę Państwa, raz na tydzień święto bywa, panna Andzia jest szczęśliwa, już od rana się pudruje, już się krząta, już nie sprząta dziś. Ma na kapeluszu piórko, całe o tym wie podwórko.
Przez lufciki zaglądają, śpiewają z nią wraz. Dziś panna Andzia ma wychodne, dzisiaj sama wielka dama. Dziś ma niech pani piórko wodne, bo dziś na chłodnej wielki bal. I przyszedł Józek i przyniósł pączki, Adam do nóżek, całuje rączki. Wiadomo, damy bywają głodne, chce zdobyć serce z pączkiem bal. Więc dziś rozrywki różne godne, no i czysta, oczywista. Dziś panna Andzia ma wychodne, dziś na chłodnej wielki bal. Proszę państwa, Józek to nie żaden tępak, a ten frajer to przy nim męczak. Wciąż w żółtych butach chodzi i w smokingu, na dancingu z nią. Andzi pani aż zemdlała, gdy w Arkadii ją ujrzała. Zezowała na nią wściekle, ta rzekła, pardon, dziś pan
Bo się nikogo nie spodziewał. Tra la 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 i la la la. Zajechał ci ją Jasianiek młody, tra la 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 i la la la. Oddaj dziewczyno swoje jagody, tra la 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 i la la la. Oddaj dziewczyno swoje jagody, tra la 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 i la la la.
Tak. I teraz proszę koleżanki, tutaj wręczymy takie kwiatki wszystkim z Państwa i drobne upominki. A wy możecie bić brawo. Tak, aż się ceremonia podziękowań zakończy. Mówię, no bardzo się cieszę, że przybyliście do nas. A, i oczywiście yy, będziecie pewnie przebierać do sali kominkowej na górę na kawę, herbatę. Zapraszamy. Tam sobie jeszcze porozmawiamy o dalszej współpracy, myślę.
Tu być, to mój rodzinny dom, w sercu go mam. Długie wieczory nie Byłem nigdy sam, każdy opuszcza dom, przychodzi taki czas, lecz bez niego nie byłoby nas. To mój rodzinny dom, w sercu go mam. Długie wieczory nie byłem nigdy sam. Każdy opuszcza dom, przychodzi taki czas, lecz bez niego nie byłoby nas. Domu się nie zapomina, to musisz wiedzieć, w nim mieszkasz tylko raz. Kochaj mnie, bez miłości świat nic nie da. Kochaj mnie, każda krwi kropelka we mnie ciebie chce. Weź swą miłość i wzajemnie kochaj mnie. I jak przyjemnie szumią we mnie krew i walczyk ten. Chyba to wszystko nieprawda, piękny sen. Chciałbym skakać, chciałbym płakać, upić bym się chciał. Sylwia jest moją, słyszycie, co za szał. W rytm walczy. Kochaj mnie, bez miłości świat nic nie da. Kochaj mnie, każda krwi kropelka we mnie ciebie chce. Weź swą miłość i wzajemnie kochaj mnie. I jak przyjemnie szumią we mnie krew i walczyk ten. Chyba to wszystko nieprawda, piękny sen. Chciałbym skakać, chciałbym płakać, upić bym się chciał. Sylwia jest moją, słyszycie, co za szał. W rytm walczy. Szum fal bijący o nasz brzeg, księżyca blask Otulał nas, cichutko nucąc słowa te. Akropolis odje, odjelo mu. Nie wrócą nigdy tamte dni, nasz dawny świat. Zostało tylko w sercu Akropolis adie. Proszę Państwa, raz na tydzień święto bywa, panna Andzia jeszcze śpiewa, już od rana się pudruje, już się krząta, już nie sprząta dziś. Ma na kapeluszu piórko, całe o tym wie podwórko. Przez lufciki zaglądają, śpiewają z nią wraz. Dziś panna Andzia ma wychodne, dzisiaj sama wielka dama. Dziś mania pani piórko modne, bo dziś na chłodnej wielki bal. I przyszedł Józek i przyniósł pączki, padam do nóżek, całuję rączki. Wiadomo, damy bywają głodne, chce zdobyć serce z pączkiem bal. Więc dziś rozrywki różne godne, no i czysta, oczywista. Dziś panna Andzia ma wychodne, dziś na chłodnej wielki bal. Proszę Państwa, Józek to nie żaden tępak, a ten frajer to przy nim mięczak. Ciągle w żółtych butach chodzi i w smokingu, na dancingu z nią. Andzi pani aż zemdlała, gdy w Arkadii ją ujrzała. Zezowała na nią wściekle, ta rzekła, pardon, dziś panna Andzia ma wychodne, dzisiaj sama wielka dama. Dziś mania panie biurko modne, bo dziś na chłodnej wielki bal. I przyszedł Józek i przyniósł pączki, padam do nóżek, Całuje rączki, wiadomo, damy bywają głodne. Chce zdobyć serce z pączkiem w dłoń. Więc dziś rozrywki różne modne, no i czysta, oczywista. Dziś panna Andzia ma wychodne, dziś na Chłodnej wielki bal. Więc dziś rozrywki różne godne, no i czysta, oczywista. Dziś panna Andzia ma wychodne, bo dziś na Chłodnej wielki bal.